Bo jest fajna.
Lubię szkołę, bo są już fajne dzieci.
Lubię naszą szkołę, bo są fajne boiska.
Warto przyjść do naszej szkoły, bo jest duża przestrzeń, można się dużo bawić, jest dużo miejsca.
Warto przyjść do naszej szkoły.
Bo można się uczyć, dużo rzeczy się dowiadywać, no i można się bawić.
Bo wszyscy koledzy z Brzezinki są tutaj w szkole.
Bo są sami fajni uczniowie.
Warto przyjść do naszej szkoły, bo są bardzo fajne dzieci.
Bo mamy super samorząd.
Bo mamy dobrych, zdolnych uczniów.
Bo mamy świetną panią dyrektor.
Ponieważ ta szkoła jest dwujęzyczna i można w bardzo łatwy sposób się nauczyć drugiego języka oraz mamy pełnowymiarowe boisko do beach soccera, co jest kolejną zaletą tej szkoły. Bardzo ją polecam.
Bo mamy komputery z Windows 7.
Bo mamy boisko do beach soccera.
Bo mamy świetną panią dyrektor.
Warto przyjść do naszej szkoły! Super!
Bo mamy ładnych chłopaków.
I powrót.
No.
Nie słyszałem tego PG. Przede wszystkim dlatego, ze względu na...
Warto przyjść do naszej szkoły, bo mamy... No dobra, jeszcze raz.